Cześć, jestem Aleksander Bobek.
Ja jestem Kuba Piela i dzisiaj zagramy w Państwa-miasta. Zgodnie z tym, że jest rok szkolny, musimy się sprawdzić w tym, kto posiada większą wiedzę na ten moment.
Jesteśmy też jednymi z najmłodszych uczestników zgrupowania w Side.
Chodzimy razem na co dzień do szkoły Marcina Gortata. Dobra, to ja zacznę losować. Sławny człowiek. Pierwsza.
Rośliny.
Przedmiot.
Państwo.
Miasto.
Rzeka.
Sławny człowiek, roślina, przedmiot, państwo, miasto. Zgadza się? I rzeka.
Tak.
Dobra.
3, 4.
To teraz literki.
Polecimy sobie. L. Dobra. 3, 4.
Ciężkie, ciężkie. Czas minął. Sławny człowiek mam Philipp Lahm.
Nie ma. Nie mogłem się w ogóle z jakiej dziedziny zastanowić.
Roślinę masz?
Nie.
Też niestety nie mogłem znaleźć. Przedmiot?
Lampa.
Laptop, czyli po 5.
Nie, 10 po 10.
Po 10. Państwo.
Luksemburg.
<laughs> Też mam Luksemburg. Pierwsze co wpadło do głowy. Miasto?
Lubin.
Londyn. Czyli po 10.
I rzeki też nie mogłem.
Rzeki też nie mam, czyli też 0. 10. D. D, to zaczynam. Na razie
Nie, tylko
idę zawodnikami. Jako sławny człowiek. Czas się chyba skończył.
tą rundę
Sławny człowiek.
nie mam.
Demiral z Juventusu. Znowu piłkarz. Rośliny nie mogłem znaleźć.
Ja też nie.
Biologia to jednak nie najlepiej. Leży. Przedmiot.
Nie mam. Znaczy...
Nie. Teraz przychodzi do głowy długopis.
No, miałem tę samą myśl, ale też za późno. Państwo?
Dania.
Dania. I miasto?
Darłówek.
Dublin. Jest takie miasto, tak?
Jest.
Dublin jest, jest.
W Irlandii. Stolica Irlandii.
Bo już się, jak pisałem, to się aż sam przestraszyłem, że nie ma i rzeki nie mam.
Też nie mam. Nie wiem, nie mogłem znaleźć, a trochę rzek znam.
Rzeka to jest Wisła, Odra, Warta. Na ten moment mam 60.
Naprawdę?
Tak.
Ja mam tylko 35. Nie wiem. S. To już.
Sławny człowiek.
Luis Suarez.
A ja wybrałem Savicia, <laughs> czyli poszliśmy tą samą kategorią.
Powiedzieć.
Piłkarze.
Roślina.
Rośliny nie mam.
Storczyk.
Miałem na myśli roślina strączkowata, ale to było zbyt ogólne. Przedmiot?
Sakwa. Taka.
Wiem, wiem. Ja nie zdążyłem. A miałem dużo myśli. Państwo.
Szwajcaria.
Szwecja. Liczymy?
Po 10.
Miasto?
Sydney.
Nie miałem.
Side.
Side. Rzeczywiście. Zapomniałem, gdzie jesteśmy, a ja szukałem gdzie indziej. Jednak człowiek się całe życie uczy. I rzeka?
Nie posiadam.
Też nie. Czyli tutaj 20, czyli na ten moment 80. Teraz ja losuję.
Tak, pierwszy. No w tej rundzie odkucie.
R. To czas start.
Czas stop.
Czyli masz wszystko.
No nie, ale w sensie.
A. Sławny człowiek.
Rihanna.
Ronaldo.
A tam na łatwiznę poszło.
Piłkarze. Cały czas. Roślina?
Nie, nie zdążyłem.
Nie zdążyłem. Przedmiot?
Rurka.
Rower liczymy?
Tak.
To liczymy. Państwo?
Rosja.
Rosja.
Po 5.
Po 5. Miasto?
Rostow. W Rosji.
Też w Rosji?
Mhm.
Ja znowu nie zdążyłem. I rzeki nie mam.
Ja również.
Stan rywalizacji, ile masz punktów?
105.
60. Ja już 40, 60, 70, 120.
120?
120, bo ja się odkułem na S, bo 50 punktów zdobyłem.
Dobra, no i co, no to teraz ty czy ja?
Ja?
Dobra, pomyśleć.
G czy F? Tak na równi wyszło.
Niech będzie G.
Dobrze. Szybko.
Skończył się czas. Bardzo szybko.
No to już.
Słowny człowiek.
Ja mam Rafała Grobelnego.
Ja poszedłem naszym patronem Marcin Gortat.
Bardzo słuszna koncepcja.
Roślina.
Nie zdążyłem.
<laughs> Czyli dalej. Przedmiot.
Też nie.
Przedmiot na G. W ogóle jak... Dużo jest na pewno przedmiotów na G, których na pewno teraz nie pamiętam. Państwo?
Grecja.
Grecja.
Dobra, trzeba trudniejsze państwa kombinować.
Miasto, ja mam Gniaznaty.
Gorzów Wielkopolski.
Czyli tu 10 i 10. I rzeka?
Nie posiadam.
Też nie. Niestety. Wybrałem oczywiście Marcina Gortata ze względu na szkołę, tak? G akurat się wylosowało nazwisko i to na pewno się przydało. Tak samo jak się przydaje wiedza. Niestety do roślin i rzek brakuje. Teraz mamy N.
N czy M? N.
N, N, jak Natal.
Dobra, jasne.
Dobra, no to...
Czas.
Czas?
Tak.
Nazwisko.
Nie. Nie mam słownego.
Ja nie wiem, czy zaliczymy piłkarza. Niang.
Ja znam.
<laughs> Też nam też może dużo kibiców zna. Czyli zaliczymy? Zaliczymy. Roślina?
Ja wziąłem owoc. Nektarynka.
Zaliczymy. To ty masz, ja nie mam. Czyli tutaj. Przedmiot.
Nie zdążyłem. Właśnie byłem na przedmiocie i się zastanawiałem i nie zdążyłem.
To przedmiot przejdziemy dalej do państwa.
Niemcy.
Niemcy. No najprostsze chyba Niemcy.
No tak, no bo no tak co wpadło, no już nie zastanawiałem się, jak mam, to już wpisałem.
Od razu pierwsze to przyszło na myśl. I miasto i rzeka. Miasto?
Właśnie też pustka, jeżeli chodzi o miasto. Teraz mi przyjdzie zaraz jakiś na myśl, a
Zawsze takie, jak się losuje, to jest pustka. Potem się myśli, przecież to jest. No to miasta też nie mam.
to prawda.
I rzeka.
Narew.
Ner.
Ile masz punktów?
10, 20. Skończyłem z bilansem 165 punktów.
Ja 170.
5 punktów. Blisko remisu. Poza siłownią i treningami, jakie lekcje są dla Ciebie ulubione? Jaki przedmiot?
Myślę, że ulubionymi moimi przedmiotami jest język polski. Lubię po prostu uczęszczać na ten przedmiot. Historia. Interesuję się ogólnie historią. Interesuje mnie to po prostu. Jest to dla mnie ciekawe i lubię się dowiadywać nowych rzeczy. A dla ciebie?
Ja akurat lubiłem matematykę. Kiedyś mniej lubiłem, ale teraz jakoś to ze mną przyszło. Jakoś po prostu nauczyciele mi na pewno pomogli dużo. Angielski też bardzo lubię, no bo to jest bardzo ważny język w komunikacji na co dzień. I hiszpański tak to też. No i teraz można się dogadać z Danim albo z Pirulo.
Ani. Język angielski się przydaje.
No przede wszystkim teraz mam ten lot do Stanów w marcu, więc na pewno tam się przyda, bo będę musiał się dużo komunikować z ludźmi i z otoczeniem po angielsku na pewno, więc jest bardzo ważne.
A dlaczego lecisz do Stanów?
Ze względu na wyniki i w szkole, i na treningach to wyglądało dobrze. Piłkarsko nie mi to oceniać, tylko trenerom, a w szkole tak wyszło po średniej i po różnych ocenach z różnych przedmiotów i dlatego dostałem takie przyzwolenie, że mogę wraz z Marcinem Gortatem i różnymi uczniami z innych szkół polecieć właśnie do Stanów. Wyrównana walka była, ale muszę Ci pogratulować, wygrałeś, więc gratuluję.
Dziękuję. Liczę na rewanż.
Też liczę na rewanż, bo muszę się odkuć, jednak trzeba doszlifować przede wszystkim wiedzę z biologii. Zapraszamy również do oglądania materiałów na ŁKS TV.